Hejka, z tej strony Wiki, witam Was po raz kolejny tutaj na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mam dla Was filmik, w którym pokazuję, co jem w ciągu dnia. To jest już drugi film z kolei. Ostatnio na moim kanale pojawił się taki właśnie film i całkiem Wam się spodobał. Ja też bardzo lubię tego typu filmy i oglądać, i nagrywać, dlatego też jestem dzisiaj tutaj dla Was z kolejnym. Dla tych, którzy widzą mnie pierwszy raz, jestem Wiktoria i bardzo będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, żeby po prostu widzieć kolejne moje filmy. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i myślę, że możemy już przejść do konkretów. Na początku może w skrócie Wam powiem o tym, jak wygląda moja dieta, żebyście potem oglądając ten film widzieli i po prostu rozumieli, dlaczego tych konkretnych produktów używam. Na przykład mówię tutaj o mleku, piję mleko owsiane, nie piję mleka krowiego, ponieważ nie do końca toleruję laktozę, plus jakoś nie do końca dobrze czuję się po nabiale, źle też wpływa na moją cerę, więc nie jem nabiału, staram się nie jeść. Czasem tam gdzieś się zdarzy, przy jakimś cieście albo coś tego typu, ale zazwyczaj sama z własnej woli go nie jem. Ogólnie staram się jeść zdrowo, również ćwiczę, dlatego też staram się dostarczać organizmowi dużo białka, ale to wszystko zobaczycie w tym filmie, więc myślę, że już możemy nie przedłużać i mam nadzieję, że film Wam się spodoba, więc przechodzimy teraz do śniadania.
A na śniadanie będzie moja ulubiona owsianka, do której oczywiście potrzebujemy płatki owsiane, mleko, owoce, ja mam tutaj truskawki i banana, orzechy i ja dodaję również masło orzechowe. Tak wyglądają wszystkie składniki, oczywiście to jest mój wybór, mi tak najbardziej smakuje. Zaczynam od nalania do garnka troszeczkę mleka, żeby płatki się nie przypalały. Potem wsypuję wszystkie płatki, u mnie jest to około 4 łyżki. A następnie nalewam drugą część mleka, zalewam tak mniej więcej, żeby wszystkie płatki były pokryte mlekiem. Ja używam mleka owsianego, tak jak Wam wcześniej mówiłam. Dodaję bardzo dużo cynamonu. Strasznie lubię, jak moja owsianka jest mocno cynamonowa, więc tutaj widzicie, że jest jego sporo. I łyżeczka miodu, żeby była troszeczkę słodsza. Całość mieszam i zostawiam, aby się chwilkę pogotowała. W międzyczasie kroję sobie owoce, tutaj kroję banana, a następnie będę kroiła oczywiście truskawki. Kiedy owsianka już jest zagotowana, mieszam ją delikatnie, w zależności od potrzeb dodaję mleka, tutaj nie trzeba było, i nakładam całość teraz na mój talerz. Dodaję dodatki, oczywiście banan, truskawki. Zawsze sobie to wszystko lubię ładnie układać, wtedy bardziej mi to wszystko smakuje, dlatego polecam Wam to robić. Dodaję oczywiście łyżeczkę masła orzechowego, moje orzechy, czyli orzechy nerkowca, migdały. Całość posypuję jeszcze nasionami chia i tak właśnie wygląda moja owsianka. Przyznajcie, że wygląda całkiem smacznie. Naprawdę polecam Wam ją spróbować. Jak dla mnie to jest najlepsze śniadanie. Jestem pełna przez nie przez cały dzień, a w dodatku zapewniam organizmowi dużo różnych witamin i minerałów, więc wydaje mi się, że to jest najlepszy pomysł, żeby zacząć właśnie dzień taką owsianką.
Po porannym treningu, który wcześniej zrobiłam, czas na drugie śniadanie, a dzisiaj mamy koktajl z firmy Natural Mojo o smaku fit carmel. Tutaj widzicie wszystkie składniki, które są potrzebne do zrobienia tego koktajlu. Najpierw oczywiście otwieramy shaker i będziemy sobie wlewać mleko. Wlewamy 250 ml mleka, w moim przypadku jest to mleko owsiane, którego używam zazwyczaj do wszystkiego. Następnie dodajemy dwie pełne miarki proszku, a koktajle z firmy Natural Mojo są naprawdę bardzo dobre w smaku i nie zawierają sobie cukru, jak dla mnie to jest mega ważne. Następnie dodaję łyżkę oleju słonecznikowego, dokładnie, szczelnie zamykam shaker, ponieważ teraz włączamy proces mieszania. Musimy wszystko dobrze wymieszać, żeby powstała nam fajna koktajlowa masa.
Właśnie tak przygotowany shake piję sobie po treningu. Zrobiłam dzisiaj dosyć mocny siłowy trening, dlatego mojemu ciele należy się uzupełnienie białka. W shake'ach Natural Mojo jest bardzo dużo białka, są też różne minerały, superfoods, witaminy, więc są naprawdę bardzo fajnym uzupełnieniem diety, zamiennikami posiłków lub dodatkowym posiłkiem. Tak jak zdążyliście zauważyć, to jest smak fit carmel, który naprawdę smakuje jak karmel i jak dla mnie jest mega pyszny. Teraz sobie go wypiję, pójdę się pomalować, ogarnę się i opowiem Wam na ten temat więcej.
Jak widzicie, jestem już gotowa, wykąpana, ogarnięta. Po treningu zrobiłam dosyć mocny trening, więc po prostu musiałam doprowadzić siebie do porządku. Ale jestem teraz tutaj dla Was, żeby Wam powiedzieć troszeczkę więcej o koktajlach, które piłam przed chwileczką. Piłam koktajl z Natural Mojo fit carmel, który smakuje moim zdaniem naprawdę jak karmel. Mi bardzo smakuje ten shake, ale ja ogólnie tych produktów z firmy Natural Mojo testowałam kiedyś i bardzo mi przypadły do gustu, ale miałam taką małą przerwę, gdzieś tam odeszłam od nich, ale znów wróciłam i mam teraz tutaj paczkę, w której mam właśnie dwa smaki shake'ów. Tak jak mówiłam, fit carmel, który jest moim ulubieńcem, i fit Mango, którego jeszcze nie testowałam i jestem mega ciekawa, bo ja na przykład bardzo lubię mango i strasznie lubię łączyć je w smoothie z różnymi owocami, więc jestem bardzo ciekawa, jak ten koktajl będzie się sprawdzał. Ale słuchajcie, chciałam Wam opowiedzieć troszeczkę więcej o tych koktajlach, ponieważ jak dla mnie to jest mega dobra opcja. Może on być zamiennikiem posiłku, czyli na przykład na drugie śniadanie, tak jak ja sobie właśnie wypiłam po treningu, lub jako podwieczorek, lub jak chcecie, tutaj do Was należy ta decyzja. Ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że one są naprawdę bardzo niskokaloryczne, ponieważ mają około 220 kalorii w takim shake'u, więc to jest idealna właśnie przekąska. One ogólnie są słodkie w smaku, więc można je też traktować jako deser. Są słodzone stewią, nie mają cukru, więc jak dla mnie to jest naprawdę super sprawa, ponieważ ja unikam jak najbardziej mogę cukru. Mają w sobie bardzo dużo białka, więc po treningu nadają się jak ulał. W takim shake'u jest około 21 gram, więc dosyć sporo, żeby uzupełnić białko i żeby dać naszym mięśniom troszeczkę regeneracji. Posiadają witaminy, minerały, superfoods, tutaj na przykład w tym jest matcha, więc jak dla mnie mają naprawdę bardzo fajne składniki i są wegetariańskie i bezglutenowe, więc dla tych ludzi, którzy chcą unikać tego typu rzeczy, czy to są wegetarianami, czy właśnie unikają glutenu, jest to fajna opcja. A dla tych, którzy są zabiegani i chcą sobie wziąć taki koktajl do pracy lub do szkoły albo gdzieś indziej, to tutaj możemy wsypać sobie proszek, tutaj wsypujemy, wlewamy mleko
I na miejscu, w momencie, kiedy będziemy chcieli zjeść, będziemy głodni, możemy zmieszać sobie świeżą miksturkę i wypić. Myślę, że fajna opcja. Mam jeszcze dwa rodzaje kapsułek. Fit Caps to są kapsułki, które pomagają w przyspieszeniu metabolizmu. Mają fajne składniki, zieloną herbatę, chili, czyli bardzo fajna sprawa, chili, bardzo fajna sprawa dla tych, którzy chcą schudnąć albo utrzymać wagę lub po prostu przyspieszyć metabolizm, żeby wszystko fajnie nam tam działało. A tutaj jest Aqua Splash, czyli to są tabletki, kapsułki pomagające w utrzymaniu nawodnienia naszej skóry, więc bardzo fajna sprawa również dla osób, które mają suchą skórę lub teraz na lato to będzie bardzo fajna sprawa, ponieważ słońce wysusza naszą skórę, a to będzie po prostu wsparcie jej nawodnienia i nawilżenia. Jeszcze zanim pójdę robić obiad, ponieważ jestem już bardzo głodna, a na obiad zrobię równie fajne rzeczy, powiem Wam o kodzie rabatowym, ponieważ oczywiście mam dla Was kod rabatowy 40% na zamówienia powyżej 249 zł i do tego macie również darmową dostawę, także myślę, że się opłaca. Kodzik brzmi Victoria40 i będzie aktywny od dzisiaj do niedzieli do północy, więc macie kilka dni czasu, cały weekend na to, żeby z niego skorzystać, a ja idę już robić obiad, ponieważ jestem naprawdę bardzo głodna. Na obiad dzisiaj będzie u mnie burger roślinny z warzywami, z cukinią i z sałatką, więc myślę, że wszystko Wam zaraz pokażę, także możemy zabierać się do robienia.
Zaczynam od pokrojenia warzyw. Na początek kroję połowę cukinii, którą kroję właśnie w takie cienkie plasterki, które zaczęły totalnie mi uciekać, jak widzicie, były niesforne. Następnie kroję pomidora malinowego, którego również kroję w małe kawałeczki. Rozgrzewam patelnię z oliwą z oliwek i jak widzicie, tutaj jest burger, którego będę używać. Ostatnio bardzo je polubiłam, a mają bardzo fajny skład i dużo białka w sobie. Więc nakładam burgera i moją cukinię. Oczywiście jest tych kawałków tutaj troszeczkę. Ja osobiście bardzo lubię cukinię, a ona totalnie zmniejsza się podczas jej smażenia, więc jest tutaj sporo. Oczywiście przyprawiam wszystko pieprzem i bazylią. Następnie przekładam pomidora do miseczki i będę brała się za krojenie awokado. Jak widzicie, mam tutaj takie malutkie awokado, które kroję sobie na kosteczkę, mając je cały czas w skórce. Jak widzicie, to jest całkiem spoko metoda. Potem wyciągam całość łyżką i mam gotowe pokrojone awokado. Następnym krokiem jest nałożenie oczywiście sałaty. Mam tutaj pomieszane liście, liście rukoli, szpinaku i inne. Sałatkę skropiłam oliwą, następnie dodaję świeżo zmielony pieprz, sól himalajską, której właśnie zazwyczaj używam, i dodaję też troszeczkę świeżej bazylii. Po minucie przekładam cukinię na drugą stronę i burgera tak samo, a następnie nakładam wszystko oczywiście na talerz i danie będzie gotowe.
Słuchajcie, właśnie tak wygląda mój dzisiejszy obiad. Dołożyłam jeszcze 3 małe połówki ziemniaków. Zostało z obiadu mojej rodzinki i stwierdziłam, że nie mogę się im oprzeć, ponieważ są młode, a takie młode ziemniaki są moimi ulubionymi, więc stwierdziłam, że nie przeszkodzą mi tutaj w niczym i właśnie tak to wygląda. Od obiadu minęło około 2 godziny i będę jadła sobie podwieczorek razem z kawą. Tutaj mam kawę
Z mlekiem owsianym i wafle ryżowe z masłem orzechowym 100%, truskawkami, są posypane kilkoma orzechami nerkowca, nasionami chia i jak widzicie tutaj mam jeszcze migdały do schrupania, więc to wszystko będę sobie teraz jadła i potem czeka nas już tylko kolacja.
Jestem w pokoju i teraz dzisiaj pierwszy raz na spokojnie będę mogła z Wami zjeść. Wszystkie posiłki przygotowywałam z Wami, ale jadłam je tak naprawdę w biegu, ponieważ miałam sporo rzeczy dzisiaj do załatwienia, troszkę rzeczy na komputerze i innych, więc teraz spokojnie mogę z Wami zjeść. I chcę Wam powiedzieć o planie na dzisiejszy dzień, ponieważ kolację będę jadła u Kaliego. Planujemy dzisiaj zrobić właśnie łososia z piekarnika z prawdopodobnie sałatką i z ryżem, ale zobaczymy, jak to się rozwinie, ponieważ taką sałatkę, którą zazwyczaj robimy do łososia, czyli tam pomidor, awokado i tak dalej, jadłam dzisiaj na obiad wcześniej, więc może coś innego wymyślimy. A ja teraz sobie zjem moje wafle, powiem Wam, że to jest uzależnienie. Czasami tutaj mam też banana, albo zamiast truskawek, albo razem z truskawkami, ale teraz, gdy jest sezon truskawkowy, no jak można nie jeść truskawek, więc tutaj mam dzisiaj tylko truskawki. Naprawdę to smakuje jak deser, a nie posiłek, więc polecam Wam spróbować. Ale ważne jest też, żeby masło orzechowe było 100%, ponieważ to z cukrem i z solą i z innymi dodatkami nie wpływa za dobrze na nasze zdrowie, a tutaj to 100% jest naprawdę bardzo zdrowe, ma wiele tłuszczy, białka i różnych rzeczy, które są potrzebne nam, a jest też mega smaczne, więc no ja jestem uzależniona od masła orzechowego. No i na pewno zapytacie mnie, ile jem kalorii w ciągu dnia, ale niestety nie odpowiem Wam na to pytanie, ponieważ sama nie wiem, nie liczę kalorii. Jakiś czas temu liczyłam, mam aplikację, w której liczyłam, ale na tę chwilę tego nie robię. Każdy ma inne ciało i każdy po prostu powinien słuchać swojego ciała i ja właśnie słucham <laughs> swojego ciała i wtedy jem, kiedy jestem głodna albo kiedy mam na coś ochotę, oczywiście wszystko z głową. Wiadomo, czasem tam pozwalam sobie na jakieś grzeszki, ale po prostu no w małych porcjach albo po prostu trzeba potem to wyćwiczyć, prawda? Więc tak to u mnie wszystko wygląda. Ogólnie uważam, że powinnam jeść trochę mniejsze porcje, ale trudno. Więc pozwólcie mi, że dokończę moje jedzonko i kawkę i będziemy się widzieć już potem razem, jak pojadę do Kaliego.
Kochani, a więc przyszedł czas na kolację. Nie pokazywałam Wam procesu robienia. Mamy tutaj łososia z piekarnika, ryż jaśminowy i brokułę.
Dzień dobry.
I Kaliego mamy.
Dzień dobry, ale pyszne rzeczy zrobiliśmy, zobaczcie.
Zrobiliśmy, to ja wszystko zrobiłam.
Znaczy, dobra, ja byłem do treningu, Wiki zrobiła, jak zawsze mogę na nią liczyć, jest świetną kucharką, będzie pysznie.
Tak. Tak, Kali sobie zrobił trening, a ja zrobiłam takie pyszności, więc tak wygląda nasza kolacyjka.
Łosoś, salmon.
Więc lecimy sobie zjeść kolacyjkę, a ja się będę już z Wami żegnać. Dziękuję Wam za ten filmik, mam nadzieję, że Wam się podobało i że spróbujecie któryś z moich przepisów, więc co?
Naprawdę warto.
Tak, właśnie.
Uwierzcie mi, ja się tak zajawiłem, robię owsiankę codziennie rano.
Wypowiedz się na ten temat właśnie. Kali robi owsiankę z mojego przepisu.
Czy ty robiłaś dzisiaj rano owsiankę na tym filmie?
Tak, robiłam.
O Jezu, moi drodzy, owsianka, syrop klonowy, Boże, owoce.
Ja akurat syropu klonowego nie używałam, ale tak, tak.
To znaczy ja używam, bo ja wiecie, bardziej fat niż fit, <laughs> ale jest pyszna.
Jak widzicie, Kali jest właśnie taką osobą, która wypróbowała moje przepisy, więc polecam Wam tak samo to zrobić i widzimy się już w następnym odcinku.
I bardzo polecam, oj.
Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa i smacznego!